Policja jeszcze nic nie wykryła.
Dlaczego pojawił się ten upiór?
To na pewno ma jakiś związek ze zniknięciem pioruna masakry.
Jeżeli chcemy go odnaleźć, musimy rozwiązać zagadkę.
Więc najpierw odwiedzimy prezesa klubu Jastrzębi, pana Szczawika.
No tak, znów się w coś pakujemy.
Według starej futbolowej legendy w latach trzydziestych zawodnik zwany Rozlazłym Upiorem rzucił klątwę na stadion po tym, jak wygwizdali go wierni kibice.
I co się z nim stało?
Przepadł bez śladu. Po tym zajściu na boisku nikt go już więcej nie widział. Aż do dzisiaj. To zapewne jego duch nawiedza nasz stadion.
Musimy stąd pryskać, zanim ten upiór nawiedzi nas.
Ale dlaczego porwał pioruna?
Ponieważ bez tego zawodnika Jastrzębie nie wygrają żadnego meczu.
A więc mamy motyw, panie prezesie.
Na naszych kibiców padł blady strach. Pewnie spadnie sprzedaż biletów na mecz pucharowy. Zarząd klubu mnie wyleje.
Zrobimy wszystko, by rozwiązać tę zagadkę.
Doceniam wasze zaangażowanie, ale nie wiem, czy... Ratunku! Upiór mnie capnął!
Bez obaw, panie Szczawik. Jeżeli ten upiór spróbuje jakichś sztuczek w czasie jutrzejszego treningu, złapiemy go.